Dzisiaj mamy piętnastego grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Pierwszy dzień na Islandii. Yy, troszeczkę było dużo pracy. Yy, to byłam osobą towarzyszącą przy zakupie prezentów świątecznych i byliśmy u yy, znanej artystki, która robi z gliny różne takie yy, upominki, że tak powiem. Są one sprzedawane w całym kraju. Kupują y, te wyroby z ceramiki turyści, ale też są chętnie kupowane na prezenty pod choinkę. I ta pani zrobiła mi miłą niespodziankę. Powiedziała: o, widzę, że często jesteś tutaj u mnie. I dostałam taką maleńką miseczkę, <laughs> która sprawiła mi dużo przyjemności, chociaż ja nic nie kupuję, ale właśnie tak od początku ta pani się do mnie uśmiechała i dała mi taki prezencik mały. Także trochę radości miałam. Taką maleńką miseczkę, nie wiem, do czego to można używać. Czy na sól, czy na jakieś inne przyprawy, nie mam pojęcia. Taka ozdobna i ta pani ma mnóstwo y, takich glinianych figurek. To są chyba pardwy, które y, w okresie zimowym są całkiem białe, ale jajka mają w takie centki i ona właśnie ma takie różne ozdoby y, właśnie w kształcie jajek albo figurki różnych ptaków, generalnie to właśnie tych pardw, na przykład na talerzu, i to jest używane jako y, talerz na jakieś słodycze albo żeby na tym świeczkę postawić świąteczną. Także bardzo chętnie kupowane są te prezenty. No ja się tak za bardzo na sztuce nie znam, ale tutaj jest taki trend, żeby właśnie wspierać tych y, włas-, swoich własnych twórców, swoich artystów. Y, tak jak oni tutaj y, uważają, że wszystko, co islandzkie, to jest najładniejsze, najlepsze, najpiękniejsze. Także tutaj mam taki filmik z jej domu. Dom jest uroczy w mieście, ale wygląda jak z filmu Walta Disneya.
Reki, hinumai ingangur.
Hvað? Góðan daginn.
Jæja.
Þú ert með, ertu með fleiri en rjúpur?
Sko, ég er með sko lundaflautu.
Já.
Það er ég með. Gera mikið, það er hérna tvær teistur og ein langlíða með gleraugu.
Já.
<clears throat> Svo bæti ég nú við svona alltaf eitthvað eins og.